To ruszamy na podbój gorącego Adriatyku. Maska przygotowana, buty do wody też. Także myślę, że będzie spoko. No i najlepszy test maseczki w Chorwacji. Jest to maska Aqua Speed. Wygodnie możemy ją złożyć, żeby nam nie przeszkadzała w podróży, czy też w plecaku, bo wiadomo, jeśli jest tak rozłożona, to zawsze więcej miejsca trochę zajmuje, czyli odczepiamy sobie zaczep i rureczkę możemy złożyć. I tyle ona miejsca zajmuje. Ważne, że można ją ścisnąć wtedy i się nic tutaj nie odłamie. Ok, ale zaczepiamy, bo za chwilę idziemy do wody przetestować rurkę. Jak to wygląda, czy jest lepiej w takiej pełnotwarzowej masce, czy lepiej wybrać tą tradycyjną maskę z rurką. Odklejamy sobie folię. Tu widzę od środka jeszcze coś jest podklejone, nie wiem, czy można ją opłukałem lekko, dlatego są lekkie plamy. Ok. No to zakładamy maseczkę i idziemy do wody. Z boku jest regulacja. Słychać mnie? Wszystko ładnie przylega. Idziemy do wody.
Po szybkim teście maseczki, co mogę powiedzieć? Przede wszystkim chodzi o to, że po zanurzeniu się, czyli jeśli nawet zanurzymy całą naszą rurkę w wodzie, to kuleczka, która tutaj jest, ona sobie tak lata.
I powoduje to, że nie nabieramy wody do środka, czyli nie ma możliwości takiej, że zaciągniemy wodę. Po prostu ta rurka zaciska nam oddech i dalej możemy sobie po wynurzeniu się z powrotem oddychać. Także jest to bardzo wygodne dla osób, które nie miały styczności z nurkowaniem, ze snurkowaniem dokładnie, czyli z pływaniem pod powierzchnią wody z maską. Tak to wygląda, że nie ma z tym problemu. Także super maska. Co do widoczności, wiadomo, jest to szybka, tradycyjnie plastikowa, więc uważać trzeba na porysowanie, żeby się za dużo nam nie zrysowała. A więc uchwyt do GoPro, nie? Czyli tutaj GoPro sobie zamieścimy i możemy pływać z kamerką, więc też jest to przydatne, szczególnie dla mnie, jak wiecie, pokamerować sobie trochę lubię. W Baśkiej Wodzie nie musimy się bać, że utoniemy. Czuwa nad nami patron Święty Nikola Moli za irwackie pomorcie, czyli jakiś patron marynarzy. Także możemy czuć się bezpiecznie tutaj. Zobaczcie te widoczki, jak to wszystko się prezentuje. Na plaży sporo ludzi. Z minusów tutaj dla dzieci jest niebezpiecznie, ponieważ bardzo szybko robi się głęboko. Praktycznie, zobaczcie, kilkanaście metrów od brzegu i już nie mamy gruntu. Także dzieci tym bardziej. Już tak prezentuje się główna plaża w Baśkiej Wodzie. Ja idę dalej sobie ponurkować. Serdecznie Wam polecam maseczkę Aquaspeed. Link do tej maseczki znajdziecie w opisie. Możecie sobie ją zakupić. Ostatnim razem, kiedy w Chorwacji byliśmy, nurkowałem w masce z rurką tradycyjną. Możecie zobaczyć sobie ten odcinek. U góry Wam się wyświetla link do tego odcinka. Porównując te obie maski, jest zupełnie, zupełnie lepiej w masce pełnotwarzowej. Nie trzeba myśleć tutaj o jakimkolwiek zadławieniu się wodą, ponieważ ta maska odcina nam dopływ podczas zanurzenia się w wodzie, co powoduje, że nie mamy możliwości nabrania wody do ust podczas zanurzenia, czy też nawet zachlapania rurki falą, co też często się zdarza podczas nurkowania w tradycyjnej masce z rurką, tak jak to widzieliście w moim odcinku z poprzedniego wypadu do Chorwacji. Także idę poszukać miejsca na rozłożenie ręczniczka, a Was zapraszam na kolejne odcinki z pobytu w Chorwacji. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!